Witamy serdecznie. Tym razem w hiperfizycznym zastępstwie Janusza uczestniczę ja, jak zwykle Jacek. Hiperfizyka, czyli coś, czego nikt nie rozumie, pytania i odpowiedzi. Znaczy właściwie to ty rozumiesz.
Dzień drobny.
Oj, nie będziemy się rozdrabniać, walimy z grubej rury.
Od razu, tak.
Tak.
Proszę cię bardzo.
Pytanie. Czy, ufia, czy ufać wszechświatowi, czy w prawo przyciągania?
A, to jest pytanie i odpowiedź. Pytanie od Liberyjki.
Lib- liberyjki, tak, dociekliwa, dociekliwa nasza...
No to bardzo dobrze. Przecież na, właśnie na tym nam zależy, żeby, żeby rozwijać się. Prawo przyciągania czy, czy ufać wszechświatowi. No to są dwa różne sposoby, ale można też ten sposób, te dwa sposoby nałożyć na siebie i zrobić taki mieszany. Musimy zrozumieć pewną rzecz, żeby móc posługiwać się tym. Jeżeli my naciskamy naszą chęcią, pożądaniem, koniec końców uwagą na matryce pierwszogęstościowe, to jakbyśmy chcieli najprościej zobrazować, to musimy taką cięciwę pokazać, czyli taką sprężynę płaską, na którą jest nacisk, prawda? I ona nam tworzy taką jednowymiarową membranę. Tak? W dwóch wymiarach będzie to membrana, w trzech membrana, w większej ilości pebrana, różne, z różnymi, z różnymi opi-, no tak się to w fizyce nazywa, co ja zrobię?
Dobrze, mów dalej.
Brana, membrana. Zresztą membrana bardzo dużo ma y, wspólnego, jak widzicie, tak, z memory, z pamięcią.
Z memami. Aha.
Y, no, no memy chyba też od tego są. Nie wiem, nie będę wnikał, nie tworzę takich rzeczy. Chyba że ktoś traktuje to jako mem. No więc jeżeli ta membrana dostaje nacisku, czyli tam jest jakaś energia potencjalna, jakaś siła, a później ją wypuszczamy w ruch, czyli prze, przeradza się w energię kinetyczną, no to z jednej strony powstaje ciśnienie, a z drugiej przeciwność ciśnienia, czyli podciśnienie. I dopóki ta membrana będzie się wychylać, to będą się robić różne pola ciśnień. I w niektórych przypadkach rzeczywiście takie ciśnienie nie będzie korzystne dla nas. Możemy sobie czasami yy, narobić kłopotów z używania zbyt wielu yy, takich, takich membran w naszym życiu. Z kolei drugi sposób, czyli zaufanie do wszechświata, no to trzeba mieć naprawdę zaufanie. Tu już nie ma miejsca na to, żeby zapalić Panu Bogu świeczkę, a diabłu ogarek. Tu trzeba wejść całym sobą w to zaufanie.
Ja tak zrobiłem. Moje życie to taki wybór. Czasami oczywiście mam pewne potrzeby, które zresztą ograniczam bardzo mocno, bo mnie rozprasza ilość przedmiotów, ale, ale rzeczywiście ja wszedłem w większe, większe posługiwanie się naturą wszechświata niż moim chceniem, że ja koniecznie muszę coś mieć i chcieć, żeby to mi się zmaterializowało. I te dwa sposoby oczywiście wyglądają na różne, ale żeby je zobrazować, to musimy wykreślić sobie takie urządzenie, jakim jest dyferencjał. Dyferencjał to rozkład sił. Odcinek, na którym jest na przykład początkowo zero procent i sto procent udziału tego odcinka. A na tym odcinku chodzi suwak i dzieli na przykład yy, na, na jakieś części, na przykład dziesięć do dziewięćdziesięciu, czy tak jak reguła Pareto trzydzieści do siedemdziesięciu, niektórzy podają dwadzieścia do osiemdziesięciu, czyli suma tych przedziałów zawsze będzie sto procent. I teraz w naszych marzeniach musimy zastosować taki dyferencjał ze względu na to, że my musimy wiedzieć, czego my chcemy. I z jednej strony na tych cyferkach robimy zastąpienie szczegół, ogół. I ten dyferencjał będzie się wyznaczał, jak szczególnie ma wyglądać dany przedmiot, a jak ogólnie miałby do nas dojść, tak? I mamy w naukach zarządzania takie pojęcie jak wąskie gardło. Ktoś, kto studiował ekonomię czy zarządzanie w ogóle, to będzie, będzie wiedział, o co chodzi. Im bardziej wejdziemy w szczegół danego życzenia, tym, bar- tym bardziej zawęzimy możliwość dos- dostania danej rzeczy, przedmiotu. Czyli robi się tak zwane wąskie gardło. Tylko taki przedmiot może tam przejść, a żaden inny. Tak? I w przypadku samochodu, jeżeli y, zdefiniujemy, jak ma wyglądać, y, to może być to niezwykle skomplikowane, bo, bo załóżmy, że ktoś lubi samochody, które są pomalowane ręcznie, a to jest rzadkość, zrobi się wąskie gardło i trzeba będzie dłużej czekać na coś takiego. Podobny dyferencjał, ale jeżeli zaży- zażyczymy sobie sprawnego samochodu i generalnie określimy jakieś podstawowe parametry, żeby miał duży bagażnik, żeby był sprawny, no i żeby miał radio na przykład zamontowane, tak, czy G P S, no to już robimy nieco szerszy prześwit w możliwościach, bo już ta oferta będzie większa. Dlaczego się auto nie wyprodukuje tak po prostu jak złote jajko z Sajbaby?
Bo nie ma potrzeby takiej, bo wszechświat działa oszczędnie. Nie będzie produkował nowego samochodu tylko dlatego, że ktoś będzie miał takie życzenie, tylko weźmie łatwiejsze rozwiązanie pod uwagę i przyciągnie. I teraz ten dyferencjał możemy również przełożyć na te dwa sposoby. Tak? Czy prawo przyciągania, czy używać prawa przyciągania, czy powiedzmy, że to będzie na jednej y, skrajności tego dyferencjału, a na drugiej skrajności dyferencjału będzie ogół, czyli zaufanie do wszechświata. Jestem, robię dobrze, idę zgodnie ze swoimi przekonaniami, zgodnie z y, korsupem, tak? Czyli z tym, z tą ścieżką najwyższych prawdopodobieństw wypełnienia swojej misji tutaj na Ziemi. I tutaj ten suwak możemy sobie w zależności od danej sytuacji mieć cały czas, idę w misji i świat ma się mną za, zaopiekować, wszechświat ma mi pomagać, ale od czasu do czasu potrzebuję jakiegoś przedmiotu, więc ręcznie suwaczek sobie przesuwam na y, drgania membran i no ja sobie życzę na przykład nowej kamery, bo jest mi potrzebna, tak? Proszę. I dżin z butelki wylatuje wtedy. Tak to działa. Więc nie ma jednego sposobu. Można sposoby mieszać ze sobą i to jest na, nawet fajna gra, bo to jest miłe, jak, jak ten odzew wszechświata się spotyka. Podpowiedzi, te wszystkie synchronizacje, te wszystkie na minutę przed i tyle, ile trzeba przychodzi, prawda? To jest milsze. Samo tworzenie, zdobywanie, otaczanie się mm, przedmiotami w miarę potrzeb. Po prostu, tylko w miarę potrzeb. Jak ktoś za często y, będzie wywierał y, drgania na membranach, no to może być tak, że w końcu nie połapie tego wszystkiego. To jest takie niebezpieczeństwo.
Wiesz co, umknęło mi troszeczkę sam początek. Po co jest ten wywód?
To nie śpij, kurde, przed kamerą jesteś. <laughs>
Mhm. Tak, ale wróćmy do tego, żeby się poskładało. Mówimy o pomyśle na życie, o naszych wyobrażeniach, naszej misji życiowej, czy też na zwyczajnie świecie um, sekwencji zdarzeń, które, których oczekuję, że się staną.
No mówimy o wszystkim naraz, bo właśnie na tym polega różnica między zaufaniem do wszechświata, ktoś może powiedzieć do Boga. Świetnie, jeśli ma takie przekonanie, że, że persona istnieje, to tak. Natomiast y, mm, Mówimy również o, o drugim sposobie, w, w wyniku którego zdobywamy pewne rzeczy. Tak? Ktoś może sobie zażyczyć dobrej pracy. On musi zdefiniować, co to znaczy dobra praca, czyli co? Ona ma być lekka i dobrze płatna, czy, czy jak? No trzeba tutaj wejść, wejść w szczegół. No ale ci, co nie chcą pracować na przykład, a wolą używać życia, no to będą inaczej reagować i bardziej będą ufać w przestrzeń wszechświata, że ona będzie ich utrzymywać przy życiu, jeśli tylko z pasją będą robić to, co mają zapisane w swojej misji. I to zwykle działa. U mnie działa.
Widzisz, użyłeś słowa pasja, bo ludzie mówią, siedzi sobie ten Sokal, opowiada bajki, to znaczy co? Wymyślimy sobie, pomyślimy, będziemy się tym cieszyć i wszystko nam się uda i zmaterializuje?
No, wydarzenia pasyjne z samej definicji są silnie naładowane emocjami, tak? Weźmy Mela Gibsona i jego słynny film Pasja. Dlaczego Pasja? No bo to jest ogromne wydarzenie emocjonalne, co tam się wy- wydarzyło. Czy jeśli się wydarzyło, tak? No w każdym razie nie tak jak w filmie sądzę, ale nie wnikajmy w szczegóły, bo, bo kłótnia z tego wyniknie z naszymi widzami, a wolimy tego uniknąć. <clears throat> Jeżeli jesteś w pasji, to co tak naprawdę jest uruchomione? Serce. Myślisz o tym zagadnieniu, masz wydarzenie pasyjne, ono może być natury negatywnej, tak jak w tym filmie, może być natury pozytywnej, jeżeli wykonujemy na przykład naszą misję i nagrywamy ludziom tutaj jakieś treści, tak? I liczymy na to, że oni polepszą stan wiedzy, albo coś im się poskłada, albo komuś pomożemy, no to by było w ogóle fajnie, tak? No i teraz jak my wchodzimy to z emocjami, doprowadzamy do koherencji fal tego, co żeśmy wymyślili i tego, co my tu mamy w, w swojej pasji, no to wtedy idzie ten ładunek ze wzmocnioną energią, bo dochodzi do, zakładamy, że to jest spójne, tak?
Mhm.
Że, że fal, zjawisko falowe tworzy mm, interferencję konstruktywną. No to wtedy przy takiej konstruktywnej interferencji złożenia tych dwóch sił, naturalnie, że, że to będzie działać. Czy to będzie działać tak, że nasza pasja będzie uruchamiać kolejne wydarzenia na matrycy, które nam pomagają, czy wszechświat? To wszystko zależy od obserwacji i interpretacji. Ale my się nad tym nie zastanawiamy, zauważ. Od roku robimy po prostu i tyle. I co się okazuje? Że jest fajny odzew, że ludziom się to przydaje, że wszystko nam też ten wszechświat pomaga. Tutaj taki pomysł, taki pomysł, pomocni ludzie. Popatrz, ile pomocnych ludzi w ogóle się pojawiło w naszym życiu.
No dobrze, ale są ludzie, którzy Śpiewają taką piosenkę Znowu w życiu mi nie wyszło. I jak to się ma do tych ludzi? Czy oni przyciągają coś, co nie powinni przyciągnąć?
Dlaczego nie powinni? A może oni lubią, jak im nie wychodzi. To może powinni. To nie chodzi o to, czy powinni, czy nie powinni, tylko żeby zdali sobie sprawę z tego, że tak to działa. I zaczęli używać tego narzędzia świadomie.
Czyli co, mamy negatywną koherencję?
I
Że skoro im nie wyszło, to wzmacniają?
ma, tak, tak, interferencja negatywna, tak, istnieje. Jeżeli fale spotkają się w przeciwnych fazach. I to się nazywa wtedy interferencją destruktywną e, i będą te fale się wykluczać.
Czyli jeśli ktoś myśli, że ma taką ścieżkę życia, że wszystko mu się wali, no to musiałby się przeprogramować.
Naturalnie, tak, polecam za każdym razem, nawet ci, którzy mnie odwiedzają w, w, i chcą rozwiązać jakiś problem w życiu, to zawsze spotkają się z tą samą poradą. I tu już można oszczędzić na, na wizycie u mnie, tylko wykorzystać, włożyć to do swojego życia i
No warto Cię słuchać, czyli nie tylko ciągniemy, ale tak samo da, jednak za, zaoszczędzamy, <laughs>
se, gałą, gałązkę se podpiłowałem właśnie przed chwilą.
oszczędz, o, oszczędzamy finanse naszych widzów.
<laughs>
Kolejne pytanie. To jest taka bardzo fajna widzka. Bardzo lubię jej komentarze, bo nawet mnie skompletowała o dziwo, ale dotyczy to Twojego tematu, czyli czemu nie mamy dostępu do pamięci na piątej gęstości? Czyli hiperfizyka <laughs> bardzo mocna.
Mówisz, że kobieta?
Chyba tak.
Lililu.
Tak.
Lililu. Ładnie brzmi. <clears throat> Czemu nie mamy dostępu? Z dwóch powodów. Przy naturalnej inkarnacji, czyli z prawdziwej naszej piątej gęstości bez przechwytywania, niektóre z wydarzeń są tak mocno naładowane emocjonalnie, że istnieje przypuszczenie Korsupa, że moglibyśmy przedwcześnie wycofać się z doświadczenia, na przykład poprzez samobójstwo. Więc przy tych mocnych i trudnych nieciągłościach do przeżycia, to zabezpieczenie w pewnym sensie ratuje nam życie.
Dobrze.
Biologiczne.
Ale czy tylko Korsup, czy też ci tak zwani manipulatorzy?
Też. Niestety też. Też zakładają, że dokonają kasowania pamięci przedinkarnacyjnej. Po pierwsze dlatego, żebyśmy się nie dowiedzieli, kim są i że ta pułapka jest. Po drugie też między innymi dlatego, żeby, żeby przedwcześnie bateryjka nie zeszła z planu gry.
Czyli co, stanęli na drodze naszego wglądu w Korsupa i to oni rządzą?
Tak, chcą taką przysłonić nam to. Nie zawsze się udaje, ale Bardzo duża część inkarnacji, stąd między innymi poruszenie tematu karmy, bo, bo to się łączą te, te dwa tematy, będzie dokonywać różnego rodzaju manipulacji na powracającej duszyczce, żeby, żeby ona jednak nie wróciła, nie, nie, nie dostała się do pełnej wiedzy, do swojego prawdziwego domu. Więc będzie różne, różne sztuczki stosować taki strażnik lub nawet grupa strażników. Zauważ jedną rzecz. Jak umierają ludzie, na przykład głęboko wierzący, to tam im się pojawia czekający na nich z danej religii jakiś na przykład prorok. Załóżmy, że najbliżej nam tutaj na, na terenie europejskim do naj, najlepiej znamy religię chrześcijańską, no i oczywiście
No jakieś elementy chrześcijańskie się pojawiają.
tak, tak, pojawiają się elementy chrześcijańskie, natomiast no niestety po buddystę Matka Boska nie wyjdzie, ani, ani Jezus, prawda?
Nawet, nawet nie orientuję się, że taki... I teraz co?
Tak.
Co tam się pojawia?
No, coś innego, zgodnego z przekonaniami. Widzisz, gęstości są ułożone tak, że z wyższej do niższej można zaglądnąć, natomiast z niższej do wyższej jest pewien problem. To tak jakbyś oglądał balkony. Stoisz na balkonie, widzisz podłogę, widzisz podłogę balkonu pod i jeszcze pod, ale już nad nie. Wiesz, że jest, ale podłogi nie zobaczysz.
No to powiedz mi, w jaki sposób robią się dziury w tych balkonach i ktoś jak <laughs> z dołu może zobaczyć coś w górze, czyli te tak zwane przeskoki do naszej pamięci, że jednak czasami miewamy.
No tak, ale to najłatwiej się skontaktować przy, przy użyciu podświadomości, bo podświadomość nie wie, że coś jest niemożliwe do zrobienia i omija jakby program mm, właśnie tego, tak, nie, bo tej czapki, ale omija program, że niemożliwe jest skontaktowanie się, więc ma łatwiejszy dostęp do nadświadomości, do piątej gęstości i poprzez y, użycie na przykład w hipnozie albo w procesie niehipnotycznym y, możemy sobie y, ze spokojem zaglądnąć tam, pod warunkiem, że ktoś jest dobrze wykwalifikowanym fachowcem i prowadzi.
Mhm. Tej pułapki takiej właśnie, tej, tej czapki.
Ja z, z tego miejsca mogę polecić tylko jedną osobę, bo tylko z jednej korzystałem. Ja wiem, jak to na mnie zadziałało, więc najlepiej teraz i nie pytajcie. Nie pytajcie, dlatego że musicie to sprawdzić z użytkownikami. Jak ktoś skorzystał, to ta opinia będzie najlepsza jakościowo. Nie dajcie się nabrać na reklamy.
Tylko porozmawiajcie z tym, który skorzystał z procesu i był prowadzony przez daną osobę. Mnie prowadziła Irmina Mrozowicz-Schmidt, mogę jej zrobić reklamę, zwłaszcza że nie biorę za to pieniędzy. I robi to dobrze, tylko w procesie niehipnotycznym, który moim zdaniem jest chyba bezpieczniejszy. Ale to jest moje zdanie, nie, hipnotyzerzy się z tym nie zgodzą pewnie.
Znaczy wiesz, tych metod jest tak dużo w tym naszym świecie alternatywnym i tych ludzi jest tak dużo, każdy musi zweryfikować, czy po pierwsze mu to jest potrzebne, po drugie, czy ma zaufanie.
Nie wiem. Mhm. A no właśnie, nie robi się tego bez potrzeby. Dla zabawy lepiej tego nie robić. Trzeba mieć jakieś zapytanie, czyli takie podstawowe, jak to, co w tej chwili przeżywam, jest uwarunkowane którą i jaką inkarnacją, tak? Czy mamy na, czy, czy jest wpływ którejś z innych inkarnacji na moje życie, albo chcemy rozwiązać jakiś problem traumatyczny. Więc też możemy się tym posłużyć, ale musi być to sensowne i dla czegoś zrobione, z jakiegoś powodu.
No wiesz, ja miałem takie dwie, dwie sytuacje, kiedy zdecydowałem się, bo raczej nie mam takiej potrzeby, jako jeden z niewielu ludzi, z którymi rozmawiałem, wiem, jaka jest moja misja życiowa, trzymam się tego mocno i idę do przodu, a co będzie, to taki fajny znak zapytania. Ale dwa razy, ze względu na to, że rozmawialiśmy na temat różnych umiejętności, żeby zrozumieć, o czym mówimy, po prostu zdecydowałem się i powiem Ci, że efekty były dosyć ciekawe, bo taka perspektywa, kiedy lecę na dół, a nade mną jakieś tam wojska rzymskie, była dosyć ciekawą, a że niestety mam klaustrofobię, coś w tym jest.
Ty, oni naprawdę w tych sandałach występowali, na tych kamieniach?
Wiesz co, niewiele widziałem, tylko jakieś znaki rzymskie. <laughs> Druga sytuacja, to sama nazwa naszego kanału też właśnie przyszła z Kroniki Akaszy, więc kolejne, kolejne wejście dosyć ciekawe, ale mówię, zawsze każdy musi zastanowić się, czy chce się w to bawić, z kim, z kim ma to robić, bo to są bardzo indywidualne sprawy i ja uważam, że czasami wręcz niepotrzebne.
No i okej, to mamy jakby omówione w, w, z grubsza.
Tak, i została nam jeszcze ostatni temat, też od Lililu.
Czekaj, cierpienie ma manipulacja pułapki. Zrób jeszcze uzupełnienie do tych pułapek. Te pułapki, one są po to, żeby, żebyśmy my nie dostali się do wiedzy ogólnej, dlaczego to zostało zrobione. Czyli samo doświadczenie, życie na tej planecie jako dość trudne jest interesujące z którychś tam większych poziomów wiedzy, tak, do której nie mamy dostępu. Natomiast to, że tą pułapkę trzeba przeskoczyć i wyjść z niej, jest oczywiste, tylko że istoty, które ją zakładały, tak dobrze się bawią, że nie bardzo chcą zakończyć to doświadczenie. My natomiast czujemy, że chcemy, no bo to, co robimy, to też jest jakieś wyjście z tej pułapki I, i tu jest spór, tylko spór na niższym poziomie. Patrząc na to z wyższych poziomów, jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że przeciwnicy na planszy są uczestnikami doświadczenia równorzędnymi. Więc nie możemy zakładać, że, że tak nie jest, jeżeli w ogóle zakładamy, że żyjemy w grze, w hologramie. Bo jeśli tak, to znaczy, że hologram jest zaprogramowany, serwer jest zewnętrzny, a operator jest jeszcze bardziej zewnętrzny, czyli mamy co najmniej trzy różne bańki obserwacyjne, gdzie znowu istnieje taka sytuacja, że z wyższej do niższej można zaglądnąć, ale z niższej do wyższej już nie. Ale musimy takie założenie zrobić.
Powiem, powiem Ci, Jacku, że jak zwykle zagęściłeś, bo mieszasz pomiędzy playlistami równo, z Matrixa przechodzisz do hiperfizyki, a następnie do wiedzy dla wszystkich.
A to się wszystko łączy.
Wiemy doskonale. Myślę, że właśnie te, te drugie serie odpowiedzi no, każą, każą nam mówić w sposób bardziej konkretny, a widzowie, którzy zadają pytania, też oczekują konkretnych odpowiedzi.
Ale to jest konkretna odpowiedź. Ja nie potrafię inaczej tego zrobić.
Oczywiście.
Wolę to w szczegółach, żeby później nie nagrywać drugiego programu, bo pewnie takich pytań dostaniemy jeszcze parę. Pani Lilu, Lililu zadała jeszcze jedną, jedno pytanie o wiarę i przekonanie, tak? To, to skończymy odpowiadać pani Lu.
Mhm.
I wiara czy przekonanie? No cóż, wiara definiuje się jako przekonanie lub zespół przekonań nie wymagający dowodu. Bardzo łatwe. I teraz, jeżeli my pracujemy e, wiarą, która jest użytecznym i była użytecznym narzędziem, ale niestety dość skomplikowanym, bo, bo tu mamy jakieś szeregi przekonań i jeszcze w dodatku bez dowodu, bo tak to się definiuje. A my robimy te programy po to, żeby zdobyć dowód, albo przynajmniej poprowadzić, otworzyć drzwi dla kogoś, dla naszego słuchacza czy słuchaczki, czy słuchawki, towarzysze i towarówki. E, <clears throat> I, i, i otwieramy te drzwi wiedzy, żeby ten ktoś wszedł przez nie i zdobył swoje własne doświadczenie, prawda? Poprzez przekonanie wewnętrzne, czyli dowód wewnętrzny, że coś się wydarza lub coś się nie wydarza, bo ten jest naj, najbardziej warty uwagi naszej. I jeżeli tak się stanie, to popatrz, co się robi z definicją. Wprowadzamy do definicji wiary, czyli przekonanie bez dowodu, dowód. Cała definicja nam się wali, kruszy nam się na drobne cegiełki Bo wiara przestaje być zdefiniowana, bo dowód wykluczy jakby brak dowodu, więc się wyzeruje i co zostanie? Przekonanie. Czyli na przekonaniu, jeżeli będziemy pracować, to będzie to znacznie lepsze narzędzie niż y, y, wiara. Oczywiście nie możemy odstawić tego tak całkowicie do lamusa, w każdym razie nie dla wszystkich jest odstawienie tego do lamusa, bo jeżeli ktoś nie potrafi lub nie chce zdobywać wiedzy i tych, i, i, i tych przekonań wewnętrznych, no to będzie skazany na posługiwanie się wiarą, no i chwała, i super. Ale jeżeli ktoś woli i przekonuje go to, co ja w tej chwili tłumaczę, to ja obiecuję, że na przekonaniach znacznie łatwiej się pracuje i szybciej, bez komplikacji. Oczywiście wymaga to wysiłku zdobycia jakiejś wiedzy, doświadczenia zwłaszcza, czyli, czyli dowodu wewnętrznego, bo my pracujemy na dowodach wewnętrznych i zewnętrznych. I teraz tak, to co ja mówię, to jest dowód zewnętrzny, czyli po drugiej stronie ekranu siedzi nasz e, słuchacz czy słuchawka i
Słuchaczka.
i wyciąga jakiś wniosek, obdarowując mnie zaufaniem. Tak? I to jest, i to jest grupa, albo mocno krytykując.
Albo mocno krytykując.
I to jest grupa dowodów zewnętrznych, które nie są tak mocne, nie są tak prawdziwe jak dowody wewnętrzne. I teraz yy, zakładamy drugi sposób yy, interpretacji, że ktoś słucha nas po drugiej stronie, nie daje mi yy, tego kredytu zaufania, ale sprawdza przez siebie, czy to mu pasuje, czy nie. I to jest lepsze. I ja wolę ten sposób i zalecam ten sposób.
Wiesz co, ja to nazywam puzelkowaniem. Jak słucham i to, to się zapnie.
No tak, jak się komuś zapnie, no to, to się zapnie, no.
A jak nie, to no trudno, kolejny spam, a tego spamu jest dużo. I wracając do spamu, zakończymy chyba <clears throat> na dzisiaj. Jeszcze raz apelujemy, żebyście w taki sposób bardzo konkretny zadawali te pytania, bo jak widzicie, czasami sami...
Czasami mamy kłopoty z interpretacją tych pytań.
Tak, tak. No i na pewno będziemy częściej się pojawiać. Myślę, że za chwilkę już Janusz pojawi się w odcinkach z hiperfizyki i zwiedzieć więcej. Ja zostawię sobie Matrix i na tym zakończymy ten kolejny odcinek.
No. No to do widzenia Państwu.
Do widzenia.